Z tej strony spóźniony widzimy, tak jest, faulowany Magiera, prawidłowy rzut wolny dla piłkarzy Legii. Prawdopodobnie będzie to Vuković, który no, na treningach siedemdziesiąt pięć procent takich strzałów nad murem, na dziesięć piłek siedem kończyło się bramką. Zobaczymy, jak tutaj w ważnym spotkaniu piłkarz Legii będzie potrafił wykorzystać ten stały fragment.
To jest, to jest dobra szansa Legii Warszawa. Chyba pierwszy taki bardziej nerwowy moment dla Waldemara Piątka. Aleksandar Vuković i gol! Ależ kapitalnie uderzył Serb bez żadnych szans Waldemar Piątek.
Wspaniałe uderzenie, właśnie tak jak mówiłem, rozmawiałem z Jackiem Zielińskim, mówi, że bardzo dobrze Vuković wykonywał te rzuty wolne na treningu. No to już jest trochę więcej niż siedemdziesiąt pięć procent. Myślę, że ta piękne uderzenie, wspaniałe uderzenie widzimy nad murem, zakręcił, piłka jeszcze dotknęła poprzeczki, bez szans Piątek. Jeżeli wcześniej by ruszył, być może miałby szansę do tego, żeby to obronić, no ale zachował się po prostu tak jak powinien.
Wspaniałe uderzenie Aleksandara Vukovicia.
Cudowne uderzenie.
Ja muszę powiedzieć, że no tutaj za